Się nagrywa, słuchajcie, kolejny zameczek będę montował. Znaczy w sumie to wymienię u siebie w studio tutaj zamek z tego, co tam jest. Tej samej firmy zresztą, WeLock. Od razu mówię, jest to reklama, pokazuję te zamki, co i raz mi przysyłają kolejne. Pokażę Wam również i ten. On się zbyt wiele nie będzie różnił od tych, które już pokazywałem, ale dlaczego zmieniam? Tutaj. Dlatego zmieniam, że tutaj jest tylko na odcisk palca. I z tym odciskiem palca jest taki problem, że jak masz na przykład, nie wiem, i to od razu mówię, jak masz albo tłusty palec, albo zniszczony palec, taki wiecie, szorstki i te linie papilarne nie są super idealnie, że tak powiem, wytworzone, o tak zrobimy, będzie lepiej widać, jak będę rozpakowywał, no to wtedy może się zdarzyć taka sytuacja, że on po prostu was nie czyta. I mnie osobiście to mocno nie przeszkadza, bo mi się to nie dzieje jakoś tam często i zero problemu. Co prawda jest na to jeszcze sposób inny. Zawsze można otworzyć sobie w razie czego jeszcze na dwa sposoby. Jeden sposób to jest taki, że w aplikacji, którą mamy dołączoną do tego całego WeLocka, możemy sobie bez żadnego problemu to zrobić. To jest jeden sposób. A drugi sposób, który jest, to na przykład możemy sobie do kluczy naszych domowych dołączyć takiego, to się nazywa karta RFID. I tą kartą RFID również możemy otwierać sobie po prostu ten zameczek. Ale no nie po to mamy na odcisk palca albo na jakieś tam klawiaturki, żeby korzystać z takich pierdoletów. Dobra, co mamy w zestawie? W zestawie mamy taką przedłużeczkę jeszcze, żeby jakbyśmy chcieli zastosować, o tak, tak ze śrubką. Jak chcielibyśmy zastosować, czekajcie, wezmę tą śrubkę, będzie mnie widać, będzie. Może mnie nie wyrzuci z kadru, a jednak, wiecie? <laughs> Cwaniaczek myślał, że mnie tutaj złapie, a jednak mu się nie udało. Czekajcie, wykryjemy twarz, żeby mu było łatwiej. Tak, to jest moja twarz. Tak wyglądam niestety, przykro mi. Dobrze, więc tak to wygląda. Że możemy sobie przedłużyć, jeżeli trzeba byłoby w drzwiach zrobić dalej. A to zaraz będziemy patrzyli, jak to w tych akurat drzwiach będzie. Mamy jakieś kluczyki, jakieś śrubki, pierdoletki inne. W zestawie jest również śrubokręt. Śrubokręt taki krzyżakowy, niezmienny na płaski. No i mamy oczywiście zamek. Zamek podobny do tamtego, czyli od wewnątrz kręcimy. Otwieramy sobie, czy zamykamy się w środku, jak na przykład mamy live'a, żeby mi tu ktoś nie przeszkadzał. Zdajmy tą folijkę.
A z drugiej strony mamy, słuchajcie, klawiaturkę i właśnie w tym przypadku mamy klawiaturkę razem z odciskiem palca, no i ten RFID, o którym Wam mówiłem, że możemy też zastosować. Wszystko to też jest fajnie zrobione w ten sposób. Czekajcie, nie chcę Wam pokazywać tych numerów, zamków i tak dalej, bo to później przy dodawaniu moglibyście mi się tutaj włamać, a ja wiem, że wy to nie, wy to nie, ale ci złodzieje to by mogli. Dlatego tak tutaj trochę tam chowam te numery. I teraz tak. Zamek jest o tyle też fajny, to od razu powiem, bo ja te zamki już znam, że możemy jeszcze mieć taki specjalny routerek, takie małe urządzonko, pokażę Wam je na przebitce, które ja mam i wszystkie zamki w domu podpinamy sobie pod ten routerek. Tylko musi być zasięg tego urządzenia z tego co wiem, to chyba później już po sieci Wi-Fi albo po Bluetoothie, ale chyba najpierw przy łączeniu jakby musi być zasięg Bluetooth, a później to już jest po Wi-Fi. Że co możemy zrobić? Będąc poza domem i chcemy na przykład puścić kuriera, żeby nam zostawił paczkę, albo na przykład mamusia przyjechała wcześniej, nie zapowiedziała się, mamusia przyjechała wcześniej i żeby mamusię albo teściową wpuścić, to naciskamy taki tam sobie na aplikacji przycisk, no i wpuszczamy sobie taką mamusię. Poczekajcie, zaraz Wam pokażę, jak to wygląda. Już. No i zobaczcie, tak jak tu Wam mówiłem, jeżeli chciałbym teraz otworzyć któryś z zamków, bo tutaj mam kilka tych zamków, więc musiałbym sobie wyjść w ten sposób, pokazać listę urządzeń. No i w ten sposób widzicie, że mam ten właśnie bluetoothowy temat, dom z kodem i studio. Studio w tej chwili nie mógłbym otworzyć, bo nie jest w zasięgu tego systemu. Czy się mylę? A może bym mógł jednak. Połączono. Przepraszam, zadziałało bez żadnego problemu i w tym momencie już mógłbym przekręcić i sobie otworzyć, więc sposobów na dostanie się jest mnóstwo. Niektórzy też mówią, że tak Walduniu, tak Waldeczku mój kochany, ale jak ci się skończy bateryjka w tym urządzenku, to się nie dostaniesz. No i kolejna gówno prawda, ponieważ jak sobie tutaj podważymy, spróbuję to zrobić, żeby wam pokazać. Mam nadzieję, że w tym jest tak samo, ale na pewno jest tak samo. Proszę bardzo. Jest złącze USB-C, czekajcie. USB-C, do którego podłączamy sobie naszego jakiegoś tego, jak on tam się nazywa, powerbanka i w ten sposób doładowujemy na tą chwilę, żeby się po prostu dostać do naszego pomieszczenia. Ja się na tyle nie boję tego urządzenia i to nie jest żadna reklama, bo już korzystam na początku, może bym tak nie zrobił, bo po prostu wiadomo, że człowiek ma tak na tyle zaufanie, na ile jest w stanie sprawdzić, czy to będzie działało. O, to jest najfajniejsze zawsze. Dobra.
Więc na początku zamontowałem w domu w taki sposób, że garażem mogę wejść, tyłem mogę wejść, ale tutaj w studio na przykład mam tak, że mam tylko jedne drzwi. Więc jeśli by mi, nie daj Bóg, ten zamek jakoś zawiódł, no to jedyne co, to nie wiem, rozwiercać go, coś tam z nim robić, żeby się dostać do środka, więc zaufanie jakieś tam do tego urządzenia mam. No dobra, słuchajcie. Zakładam baterię, dodaję do aplikacji, zakładam zameczek, bo to jest proste. To jest proste, zobaczcie, to jest taki zwykła wkładka, jak inne wkładki, które macie w domu. Więc da się to dopasować do 90% drzwi w waszym domu, więc myślę, że to będzie bezproblemowy temat. Otwieramy, zobaczymy, jakie tu były baterie, bo żeby tam założyć baterię, to musimy zdjąć tą osłoneczkę jakby. Czekajcie, żebym ja sobie wszystko poprzypominał, bo on jeszcze chyba troszkę muszę poluzować. Dobra, zdejmę całkiem. Super. I jesteśmy w środku. Oho. 3 baterie, a ja se przyniosłem dwie. Także za chwilkę będę leciał do sklepu po następne, ale wy już nie będziecie musieli tak długo czekać, jak ja po te baterie będę leciał i zaraz będziecie wszystko widzieli. W takim razie czekajcie. Dobra, słuchajcie. Kilka ważnych rzeczy, żebyście wiedzieli, jak to zrobić, bo <laughs> chwilę siedziałem nad tym, myślałem. Jeśli chodzi o regulację tej szerokości, czyli bo może być tak, że ten zameczek, jak będzie wchodził, to może nam po prostu nie pasować. To tą regulację rozkręcamy tą śrubeczką. Tu mamy dołączony sobie ampulek, wkładamy sobie ampulek. Po regulacji dokręcamy, już nam się to później nie będzie przesuwało. Na razie nie dokręcam. Jeśli chodzi o baterię, gdzie włożyć baterię? Prosta rzecz. Łapiemy za klapkę i ciągniemy w ten sposób. I tutaj wymieniamy sobie, czy tam wkładamy sobie baterię i po włożeniu tych baterii jest właśnie o ta śruba. Tutaj jest śrubeczka specjalna, którą sobie wkładamy i zakręcamy. No i mamy temat zamknięty. Także wiecie, jak jest. Czyli baterię tak naprawdę od zewnątrz, a nie, nie jesteśmy w stanie, znaczy w sumie jesteśmy, bo jakbyśmy to odkręcili, bo tutaj znowu jest taka śruba, która trzyma nam tą osłonę baterii. Więc jesteśmy w stanie nawet od zewnątrz sobie w razie czego wymienić baterię. Także wkładamy baterię. Ciach. Ciach. Czekajcie, gdzie jest plus, gdzie jest minus? Czy tu jest jakieś oznaczenie?
Nawet mi się udało. Proszę bardzo. Wszystko się udało. Zaraz będziemy programować. Także skręcamy tą śrubeczką dołączonym śrubokręcikiem i programujemy. Tutaj mamy taki kod QR, którym możemy dodać ten zameczek. Poczekajcie, trochę przestawię, żeby ładnie wszystko było elegancko. Kod QR, którym możemy dodać ten zamek. I tak, na aplikacji wchodzimy, że chcemy dodać nowe urządzenie. Dodaj zamek. Pyk. Wprowadzamy sobie w ten sposób. I teraz podajemy numer tego zamka, czyli to, że jest QR na zewnątrz, to nie znaczy, że ktoś może Wam dodać, czy nie wiem, zmienić to w zamku, bo zamek po zamontowaniu nie pokażemy nikomu tego kodu ID, a bez tego kodu ID nie jesteśmy w stanie tego zrobić. Dlatego ja teraz wprowadzam, oczywiście Wy tego nie zobaczycie, bo to zamarzę i dodajemy. Dziękuję. Zamek został dodany. Teraz możemy sobie wejść w listę urządzeń. Już powinien być. I jest, oczywiście. Na razie ma taką nazwę, jaką ma. Możemy sobie w niego wejść i możemy sobie mu zmienić prawdopodobnie też nazwę i zaraz to właściwie zrobimy. Jeśli jest taka możliwość, a na pewno musi być. Ustawienia, język, bla, bla, bla. O, mamy nazwę urządzenia i to będzie, teraz ten będzie studio. Studio, ok. A tamten zamontuję, ten, który teraz jest w studio. Będę chciał, żeby był zamontowany w kotłowni. I zrobimy sobie tutaj po prostu kotłownia. Dziękuję. I to się już zmieni. Teraz chcemy powprowadzać kody. Możemy to zrobić w sposób taki, jak tutaj na instrukcji pokazano, czyli że jak weźmiemy sobie 0, później dwie kółdeczki, kod, kółdeczka, coś tam, new admin password, 6-10 znaków i tak dalej, i tak dalej. Możemy to zrobić w ten sposób, ale możemy też to zrobić przez aplikację i tak będzie prawdopodobnie łatwiej i wygodniej i tak spróbujemy to zrobić. Także słuchajcie, ja Wam tego nie mogę pokazywać, bo nie chcę pokazywać Wam tutaj kodów, które wprowadzam, ale zaraz po tym wrócę do Was. Dobra, słuchajcie, dodajemy teraz karty. Najpierw musiałem dodać administratora, po dodaniu administratora mogę dodawać kolejnych użytkowników. Robi się to w ten sposób, że wybieramy sobie na przykład dodaj odcisk palca, wpisujemy sobie, komu chcemy dodać odcisk palca, na przykład Waldek, i naciskając OK, on nas poprosi, żebyśmy tutaj pyk i teraz mamy dodać odcisk palca. Na przykład chcę ten palec sobie tutaj dodać jeszcze. I tu widzimy, że musimy sobie poprzesuwać trochę ten palec, żeby on dobrze go poznał.
15 palec dodany i jak sobie teraz wrócimy, znaczy 15, no jakby w ten sposób. Teraz wchodzimy sobie w użytkownika Waldek i proszę spojrzeć, 13, 14, 15, czyli dodałem sobie ten palec, ten palec i ten palec. A można tego dodać, z tego co pamiętam, to 100 ogólnie osób może być dodanych do tego całego systemu, więc jest spoko. Teraz chcemy dodać sobie karty, więc wchodzimy sobie dodaj kartę i bierzemy sobie, wybieramy nazwa, ja będę pod siebie dodawał, normalny użytkownik, ustaw okres ważności, nie, normalny użytkownik, albo nawet administrator właśnie, bo ja jestem administratorem, przepraszam. Naciskamy, bierzemy sobie kartę, przykładamy ją. OK, przyłóżmy sobie następną kartę. Możemy dodać kolejną, naciskamy i bierzemy kolejną kartę, żeby wszystkie karty po prostu mieć tu dodane. Jeszcze raz Wam pokażę, tak żebyście widzieli. Dziękuję. I teraz po dodaniu tych kart, jak wejdziemy na mojego użytkownika, to będziemy widzieli, że Waldek ma dodane również 3 karty. Kart można sobie dokupić RFID różnych. I teraz, jak to działa przy... Chcemy wchodzić. Dobra, już sobie wchodzimy, czyli tak, pyk, naciskamy kłódeczkę, naciskamy palec, na przykład ten, już jest temat. Teraz czekamy, aż nam się zakończy, bo to trwa chwilę. Po zakończeniu już widzicie, już mogę obracać tym całym mechanizmem. Chcę się kartą zrobić. Musimy najpierw naciskać kłódeczkę, przyłożyć kartę i już się zablokowało znowu i się kręci razem z tym wichajstrem. Chcemy sobie odblokować, poczekam, aż się tylko zablokuje. Widzicie? Teraz już razem chodzą te rzeczy. Chcemy wejść przez aplikację, naciskamy kluczyk, czekamy i już. Widzicie? Zablokowało się i już chodzimy. No proste jak cholera. I w ten sam sposób można zrobić, dodać kolejnych użytkowników i tak dalej, i tak dalej. Tylu ile chcemy. A teraz montujemy to w drzwiach. To jest bardzo proste, ale zaraz Wam to jeszcze pokażę. Także tak, musimy wyjąć tamten. Odkręcamy sobie zameczek. Cyk, myk. Prosto, że... Kurde, to jest tak proste, ja pierdzielę. Jakie to jest proste. Teraz wyciągamy zamek. A, bo to trzeba właśnie... A, widzicie, teraz, żeby to wyjąć, to musi być w dobrej pozycji.
O, właśnie. Dziękuję. Wyjęte. Mogłem to zrobić tamtym, ale zrobiłem to tą stroną. Teraz sobie przymierzymy, czy ten zamek będzie taki sam mniej więcej. Już Wam pokazuję. Czekajcie, żebym Wam tych numerów nie pokazał. Także w moim przypadku przedłużka nie jest potrzebna w żaden sposób, więc tylko zakładamy ten zamek. Zasadniczo możemy już go tutaj złożyć sobie, żeby nam, że tak powiem, elegancko wszystko było. A nie, nie możemy go złożyć, przepraszam, bo musimy jeszcze doregulować tą szerokość. Teraz bierzemy w ten sposób, wkładamy zameczek. Ok. Dobra, powiedzmy coś takiego. I za chwileczkę spójrzcie sobie, czekajcie, cyk. O co chodzi? Jak już kręcimy tą śrubę tutaj, pyk, dopasujemy, że będzie w tym miejscu, gdzie być powinno, czyli głębiej, tak żeby dało się przekręcić. O, teraz się da przekręcić i po przekręceniu możemy sobie spokojnie wkręcać śrubę, bo wiadomo, że jest w dobrej pozycji. Cyk. Czemu ktoś tu dał na zwykły śrubokręt płaski, a nie na krzyżakowy? Tego nie potrafię Wam odpowiedzieć. Ale tak było w tym zamku i nie chcę zmieniać tej śruby, bo tutaj pasuje, bo oni dali w zestawie taką swoją właśnie na krzyżak, ale długość tej śruby jest tutaj nieodpowiednia, dlatego ja sobie wymieniłem na swoją. Dobra, mamy tą odległość, żeby było dobrze. No dobra, powiedzmy tak jak teraz jest ok. Przykręcamy w tym miejscu ampulikiem i już będzie jak należy. Musimy dobrze tu dopierdzielić, co by nie można było tego przekręcić. Ok, o, super. A, tak z wyczuciem, ale jeszcze raz. Dobra. Zakładamy to, wsuwamy i tutaj mamy taką śrubeczkę, która też jest na ampulika. Zakładamy sobie ampulika. Cyk. No dobra, i co? Zostało założyć gałkę z drugiej strony i zamek jest założony. Także nie jest to trudny system. A powiem Wam, że od 2 lat korzystam z pierwszego, który miałem, a ten jest jako kolejny i naprawdę No, zrobiło to super wygodę, bo tak, wszyscy nie musimy mieć kluczy ze sobą, tylko korzystamy sobie z tego systemu i każdy może wchodzić. Co jeszcze daje, jakie są jeszcze plusy tego systemu? Plusem tego systemu jeszcze jest to, że jak mamy na odcisk palca i po zapisu, czy tam no kodem też każdemu możemy dać inny kod, na przykład dzieciom, i wtedy wiemy, czy któreś dziecko już wróciło do domu, czy na przykład, jeżeli chcielibyśmy to zastosować przy jakimś tam hotelu, czy gdzieś, pyk, już działa. Przy hotelu czy gdzieś, to możemy dać jednorazowe kody. I to też jest fajną rzeczą, że możemy udzielić dostępu na konkretne godziny, na konkretne dni, czyli na przykład, nie wiem, no załóżmy, że do pracy przychodzi nam jakaś obsługa na samym początku i chcemy, żeby oni mogli wejść od godziny 8 w poniedziałek i wyjść o godzinie 16. I po 16 już im ten kod tutaj po prostu nie zadziała. No i w ten sposób to jest, no powiem szczerze, że fajny system do właśnie tego typu rozwiązań. To co, zakładamy gałę i tyle w temacie, słuchajcie. Dobra, dokręcamy ampulem i system zamontowany. Także jakby co, to kody, linki do tego WeLocka są w opisie. Nie jest to tani system, jak to zazwyczaj wszystkie, które ja pokazuję. No bo ja wychodzę z założenia jednego, albo coś jest porządne, albo coś jest tanie. No więc w moim przypadku tutaj ma być porządne, bo to jest zamek, a nie jakaś zabawka. Dzięki bardzo i do następnego. Cześć!